Bardzo serdecznie witam wszystkich słuchaczy. Ostatnie nasze spotkanie było w kontekście bożonarodzeniowym. Wtedy padła obietnica, że postaramy się temat związany ze świętym Józefem i z Izajaszem pociągnąć dalej. Wielki Post, który rozpoczął się w Środę Popielcową, jest takim czasem dla nas wszystkich mobilizującym, aby bardziej sięgnąć do Słowa Bożego i tej postaci świętego Józefa, która jest nam zadana przez papieża Franciszka na cały rok, na nowo się przyjrzeć. I właśnie w takim świetle izajaszowym. Prośmy zatem na początku, tak jak jest to w naszym zwyczaju, i do tego zachęcam, by każde nasze sięganie do Słowa Bożego, każda modlitwa, każde zwrócenie się do Boga było przywołaniem pomocy światła Ducha Świętego. Dzisiaj zróbmy to sięgając do 61 rozdziału Księgi proroka Izajasza. Duch Pana nade mną, dlatego On mnie namaścił. Wysłał mnie, abym ubogim przekazał radosną nowinę, abym uzdrowił poranionych w sercu, abym uprowadzonym do niewoli zapowiedział wyzwolenie, a oślepłym odzyskanie wzroku, abym ogłosił rok łaskawego przyjęcia u Pana i dzień odpłaty, abym przekazał pociechę wszystkim udręczonym, aby płaczący na Syjonie doznawali nie upokorzenia w popiele, lecz wielkiej czci, aby udręczeni otrzymali namaszczenie olejkiem radości i zamiast załamania na duchu szatę chwały i będą nazwani potomkami sprawiedliwości, ogrodem Pana ku chwale. Zasiedlą odwieczne pustkowia, odbudują opuszczone siedliska, wzniosą na nowo wyludnione przez pokolenia miasta.
Ta modlitwa Izajasza i nasza o Bożego Ducha, jak zauważyliśmy, bardzo pasuje do naszych czasów, do naszego tu i teraz. Wielki Post przeżywamy w czasie pandemii. Z jednej strony pandemia jest trudnym doświadczeniem, a z drugiej strony może nam pomóc i tak z pomocą Ducha Świętego chciejmy ją wykorzystać, aby dobrze przeżyć Wielki Post. Pandemia jest związana z różnymi ograniczeniami, ze smutkiem. Zamyka nas na zewnętrzne rzeczy. I Wielki Post w jakiś sposób jest do niej podobny, bo my w Wielkim Poście sami wybieramy, narzucamy sobie jakieś ograniczenia zewnętrzne, ale po to, by nastąpiło wyzwolenie ducha. Dlatego niech w tym naszym wielkopostnym, świętojózefowym i izajaszowym projekcie niech pandemia będzie naszym sprzymierzeńcem. Chociaż wszyscy z upragnieniem czekamy, aż ona się skończy. To jednak póki co to trwa, nie możemy w jednej chwili tego zmienić, ale możemy ją dobrze wykorzystać do naszego duchowego wzrostu. I na tej drodze będzie nam patronował święty Józef. On był człowiekiem Bożego Ducha, temu Duchowi Świętemu się poddał, jego prowadzeniu. My też bierzmy wzór z niego i tak chciejmy tę drogę wielkopostną przeżyć. Było nawiązanie tutaj do popiołu. Przyjęliśmy to posypanie popiołem fizycznie, albo wielu przyjęło duchowo. Owocnie też duchowo można to przeżyć, to posypanie popiołem, ale Bóg ma dla nas obietnicę radości. Święty Józef też przez trudne doświadczenia przechodził też. Jego serce, jego plany musiały ulec skruszeniu, czego owocem skruszenia jest właśnie popiół, który to symbolizuje, ale ostatecznie doszedł do wielkiej radości. Jeżeli będziemy wytrwałymi słuchaczami i uczniami Ducha Świętego, Izajasza i Józefa, na tej naszej wielkopostnej drodze, w tym projekcie wielkopostnym, to też doznamy radości. Ta obietnica Izajasza jest dla nas. Przyzywamy wszak, chciałbym przypomnieć, Ducha Pocieszyciela. Drodzy słuchacze, jesteśmy i żyjemy w społeczeństwie wizualnym, jesteśmy częścią tego społeczeństwa, dlatego chciałbym przedstawić Ikonę naszego wielkopostnego projektu. Jest to oczywiście ikona świętego Józefa. Niedawno została poświęcona. Ona będzie nam przez kolejne etapy, przez kolejne odcinki, części towarzyszyła i przedstawia ona, jak widzimy, Józefa, tego świętego patriarchę, w ważnym miejscu, w świątyni jerozolimskiej. Trzyma on dwa młode gołębie, ponieważ jest to ikona, która ilustruje ewangeliczne wydarzenie ofiarowania Jezusa w świątyni, które jest opisane w drugim rozdziale Ewangelii Świętego Łukasza. Sięgnijmy do tego tekstu. Ewangelia Świętego Łukasza 2, od 22 do 23. A kiedy upłynął określony przez Mojżeszowe prawo czas ich oczyszczenia, przyprowadzili Jezusa do Jerozolimy, ażeby ofiarować go Panu, zgodnie z tym, co jest napisane w prawie pańskim. Każdy pierworodny potomek męski zostanie uznany za poświęconego Panu oraz żeby dać ofiarę zgodnie z wypowiedzią prawa pańskiego. Jedną parę turkawek lub dwa młode gołąbki. I to wydarzenie przedstawia właśnie ta ikona, gdy święty Józef, domniemany, przybrany ojciec Jezusa, razem z Maryją i z Jezusem pojawia się w świątyni 40 dni po jego narodzeniu, tak jak nakazywało prawo, i składa za swojego syna ofiarę w postaci tych dwóch młodych gołębi. Kluczem do tego naszego Józefowego i Izajaszowego projektu jest zatem słowo ofiara. Ikona, która nam towarzyszy, którą mamy rozważać i za jej pomocą wgłębiać się w to wydarzenie ewangeliczne, wydarzenie ofiarowania Jezusa w świątyni, w którym czynnie uczestniczy, jest zaangażowany zarówno Józef, jak i Maryja, rzucają światło na nasze przeżywanie Wielkiego Postu. To, co podejmujemy w Wielkim Poście, to, do czego jesteśmy zaproszeni, jest duchową ofiarą.
I Wielki Post jest taką ofiarą złożoną przez nasze serce, przez nasze wnętrze Panu Bogu. I Bóg domaga się ofiar. Bóg chce, żebyśmy Mu składali ofiary. Dlaczego? Dlatego, że ofiary są wyrazem czci, wyrazem miłości, wyrazem przywiązania. Cały kult starotestamentalny, jest to w Piśmie Świętym Starego Testamentu opisane, opierał się na ofiarach. Ofiary składano w świątyni jerozolimskiej. Stąd wizyta Józefa, Maryi z małym 40-dniowym dzieciątkiem w świątyni, aby złożyć za niego ofiarę, bo każde pierworodne dziecko należało do Pana od tego czasu, gdy Izrael wychodził z niewoli egipskiej. I wtedy Pan, jak pamiętamy, pozabijał wszystko pierworodne. Ale krew baranka ocaliła pierworodnych spośród Izraela. I od tego czasu powstał właśnie taki zwyczaj, jest to napisane też w Księdze Wyjścia. Cytuję te słowa także i na tym kontekście opiera się święty Łukasz. Zachęcam do spotkania się z tym tekstem ofiarowania w świątyni. Od tego czasu za swojego syna pierworodnego składało się inną ofiarę, właśnie w postaci na przykład takich dwóch młodych gołębi, ale to miało też przypomnieć, że to dziecko, ten pierworodny potomek płci męskiej należy do Pana. I tutaj w kontekście też świątyni i w kontekście ofiary chcemy spojrzeć na Wielki Post, na świętego Józefa, ale oczywiście w kontekście proroctw izajaszowych dotyczących ofiar. Prorok Izajasz bardzo dużo na temat stosunku Pana Boga do wielości ofiar składanych w Izraelu mówi. I to ma rzucić światło na nasze wielkopostne ofiary. Posłuchajmy, to pierwszy rozdział proroka Izajasza, wersety od 11 do 18. Po co mi wielość waszych ofiar, mówi Pan? Dosyć mam całopaleń z baranów. Nie chcę tłuszczu jagniąt, ani krwi byków i kozłów. Kiedy przychodzicie mi się pokazać, kto tych rzeczy zażądał z rąk waszych? Deptać po moim dziedzińcu już więcej nie musicie.
Choć przynosicie mi wyborową mąkę pszenną, ale nadaremnie. Obrzydliwością jest dla mnie ofiara kadzielna. Nie mogę już znieść tych waszych dni nowiu, tych szabatów, ani tego wielkiego dnia. Tym postem, świętym wypoczynkiem, waszymi dniami nowiu, świętami waszymi gardzi dusza moja. Mdli mnie z waszego powodu. Już dłużej nie zniosę waszych grzechów. Kiedy swe ręce do mnie wyciągać będziecie, odwrócę swe oczy od was. Choć mnożyć będziecie swe ofiary, nie wysłucham was. Ręce bowiem wasze pełne są krwi. Obmyjcie się, bądźcie czyści, usuńcie zepsucie z dusz waszych dla mych oczu widoczne. Zaprzestańcie popełniania tych swoich złych czynów. Nauczcie się dobrze postępować, idźcie za sprawiedliwością, wyzwólcie skrzywdzonego, brońcie praw sieroty, przyznajcie sprawiedliwość wdowie. Potem dopiero przyjdźcie i przedstawcie wzajemne swe racje, mówi Pan. Wtedy choćby wasze grzechy aż purpurowe były, ja je nad śnieg wybielę. Choćby aż szkarłatne się stały, ja je oczyszczę jak wełnę. Prorok Izajasz używa, natchniony przez Bożego Ducha, mocnych słów. Panu Bogu nie podobają się ofiary, jeżeli serce człowieka jest daleko od tego. I to jest dla nas zaproszenie na samym początku Wielkiego Postu, jak go przeżywać. Czynimy różne postanowienia wielkopostne bardzo dobrze, ale najważniejszym postanowieniem wielkopostnym jest usunąć grzech ze swojego serca i swoim wnętrzem, swoją miłością być blisko Pana Boga. Ofiarą, której Bóg sobie na pierwszym miejscu życzy, jest ofiara serca człowieka. I zrozumiał to święty Józef, który symbolicznie ofiarowuje przy ofiarowaniu swego przybranego syna dwa młode gołębie, ale przecież święty Józef jest tą postacią, który ofiarował całe swoje życie wielkiemu planowi Bożemu. Ofiarował Bogu swoje serce, swój czas, swoje myśli, swoje zdolności, całego siebie, swoje plany, swoją młodość. Ofiarował jednym słowem wszystko. I my też, nie porzucając naszych rodzin, nie porzucając naszych zawodów, naszego miejsca w świecie, w społeczeństwie, w kościele, możemy i mamy Panu Bogu nasze serce ofiarować. I święty Józef jawi się tutaj, tak jak zapowiedzieliśmy, ten cały projekt jako nowy Izajasz. Święty Józef należy już jakby do Nowego Testamentu, ale w nim, w jego sercu, w jego wnętrzu spełnia się bardzo wiele proroctw proroka Izajasza. I świętego Józefa spotykamy też dzięki tej ikonie i na samym początku w świątyni jerozolimskiej. Co to nam mówi? Nasze serce jest świątynią i sanktuarium Boga. I Wielki Post jest po to, by tę świątynię oczyścić, by do tej świątyni przede wszystkim zejść, żeby w naszym sercu Bóg otrzymał ofiarę, która będzie Jego godna. A ofiarą Jego godną jest miłość, bo Bóg przede wszystkim oczekuje naszej miłości. Święty Józef to przybrany ojciec Jezusa i to postać czasów mesjańskich. Prorok Izajasz to prorok czasów mesjańskich. On prorokuje, że one nadejdą. I rzeczywiście nadchodzą. I bohaterem tych czasów mesjańskich jest święty Józef. W niego się wpatrujemy i prosimy, byśmy ten Wielki Post w takim duchu Izajaszowym i w duchu Józefowym mogli przeżyć. To znaczy, by ofiara naszego Wielkiego Postu zaczynała się od serca, od wnętrza. Wtedy ona będzie Bogu miła. Byśmy nie skupiali się tylko na rzeczach zewnętrznych, bo można różne rzeczy zewnętrzne zaliczać, ale serce może być daleko od Pana Boga. I wtedy będzie to zafałszowane i ani Panu Bogu nie odda chwały, ani my nie odniesiemy żadnego duchowego pożytku, nie nastąpi duchowy rozwój, wszystko będzie odwrotnie i k niczemu. Dlatego święty Józef i Izajasz, i Józef jakby realizujący to proroctwo Izajasza w swoim sercu, jest dla nas tutaj przewodnikiem i nauczycielem. Jego prośmy, byśmy dobrze Wielki Post jako ofiarę przeżyli. Chciałbym sięgnąć jeszcze na koniec tego wstępnego, pierwszego rozważania do tekstów z brewiarza, z liturgii godzin, które mówią o Wielkim Poście w taki sposób. Posłuchajmy.
Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i z sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Wielki Post jest ofiarą. Józef ofiaruje to, co ma najcenniejszego, swojego przybranego syna, ale ofiaruje też swoje serce, swoje wnętrze, całe swoje zaangażowanie. My chciejmy też tą drogą kroczyć, a ten wielki patron niech będzie z nami. Zakończmy i tak będziemy starali się czynić w czasie każdego rozważania modlitwą do świętego Józefa, która jest odmawiana w jego poznańskim sanktuarium. Święty Józefie, oblubieńcze Boga Rodzicy Maryi, opiekunie rodzin, oddaję się pod Twoją szczególną opiekę. Dopomóż mi w pracy i spełnianiu wszystkich obowiązków. Broń od wszelkich niebezpieczeństw duszy i ciała, a zwłaszcza zachowaj od grzechu. Powierzam Ci moją rodzinę, troski, radości i cierpienia. Wprowadź Jezusa do mego serca, uproś łaskę miłości, zgody i pokoju, abym osiągnął szczęście doczesne i wieczne. Amen.